Mm. Ram pam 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 pam. Ram pam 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 pam. Mm-hmm. Mm-hmm. Jest wreszcie jasno, ja nie mogę.
Niech żyje Radowid.
Mhm.
Póki życia, póty nadzieja.
Zbadałam próbki śluzu. Myślę, że potrafię znaleźć antidotum.
To dobrze. Zaraza w armii bywa bardziej niebezpieczna od najgroźniejszego wroga. Twoje zasługi nie będą zapomniane.
I dostanę medal w kształcie ropuchy?
Nie mamy takiego medalu.
Geralt? Nic ci nie jest? Co ty masz na twarzy?
Długa historia.
<clears throat> My tu czekamy, poopowiadacie sobie później.
Yy, tak, dobrze. Idę przygotować antidotum. To długo nie potrwa.
Ej no.
Ładniutka ta medyczka, zupełnie nie wygląda jak uczona.
Jestem ciekawy, jak według ciebie powinna wyglądać uczona.
No, ślepną szybko od tych wszystkich książek to noszą okulary.
No właśnie. Zasuszone okularnice. A poza tym ubierają się byle jak.
Bo i dla kogo się mają stroić? Dla książek?
Ciekawe rzeczy opowiadacie, ale na waszym miejscu starałbym się, żeby żadna medyczka nigdy tego nie usłyszała.
Bo co?
Bo jak was potną w czasie bitwy, to może nie chcieć was poszywać.
Szczęściarz z ciebie, Wiedźminie.
Mhm.
Widziałem, jak na ciebie patrzyła. Całkiem inaczej niż na mnie. Dobrze mówię? Przyznaj się, tobie też się podoba, co?
Nic wam do tego.
No daj spokój. A cóż to za wielka tajemnica? Ona nie brzydka, ty, no, nie za piękny, ale wiedźmin. Dziewuchy takich lubią. No powiedz, podoba ci się czy nie?
Tylko ślepcowi by się...
No wiadomo, a Wiedźminy mają ponoć zmysły wyostrzone. <laughs>
Macie tu lekarstwo. To silny koncentrat, dlatego uważajcie z dawkowaniem. Każdemu choremu zaaplikujcie po dwie krople do posiłku trzy razy dziennie. W trzy, góra cztery dni powinno być po zatruciu.
Dziękuję w imieniu Redanii.
A więc służysz teraz Redańczykom.
Służę ludziom, leczę ich. Tak się złożyło, że po redańskiej stronie. Ale Nilfgaardczykom też udzieliłabym pomocy. Tak samo Kaedweńczykom, Temerczykom, elfom, krasnoludom czy niziołkom. Przecież mnie znasz.
Pomijając incydent w kanałach, ostatni raz widzieliśmy się... Hm, chyba w Wyzimie.
Hmm, tak, tak. Wtedy, kiedy szalała tam Katriona.
Mam wrażenie, jakby to było sto lat temu. Co się z tobą działo?
Cóż, wyjechałam z Wyzimy i wróciłam do Oxenfurtu. Zrobiłam doktorat, a potem otworzyłam własną praktykę. A kiedy zaczęła się wojna, siłą wcielili mnie do sztabu medycznego redańskiej armii.
No a co teraz, kiedy Radowid nie żyje?
Wojna jeszcze się nie skończyła. Panuje chaos. Wciąż jestem potrzebna. Ale nie narzekam. Teraz przynajmniej mieszkam u siebie i leczę ludzi. Ale zawsze muszę być gotowa, że Redańczycy przyjdą do mnie z jakimś arcyważnym zadaniem.
Tym razem ja potrzebuję twojej pomocy.
Domyśliłam się, że nie odwiedziłeś mnie z czystej sympatii. Mów, co cię sprowadza. To ma jakiś związek ze znamieniem na twojej twarzy? A, no i musisz mi opowiedzieć, co się wydarzyło w kanałach.
Od czego by tu zacząć? Okazało się, że potwór z kanałów naprawdę był ropuchą, a ropucha naprawdę była królewiczem, do tego z Ofiru.
Aha, a ja jestem kowirską księżniczką.
To najprawdziwsza prawda, przysięgam. Kiedy zabiłem ropuchę, zjawili się ofirscy żołnierze na czele z czarodziejem i mnie pojmali. Z opresji uratował mnie niejaki Gaunter O'Dim.
Hmm, kto to?
Sprzedawca luster.
Do końca.
<coughs> Nie, źle. Hmm. Niezła odpowiedź.
Pomógł mi wydostać się z tarapatów i teraz oczekuję, że w zamian spełnię trzy prośby pewnego szlachcica. Na początek mam przywołać ducha jego brata i sprawić, żeby wybawił się za wszystkie czasy.
Duch ma się bawić? Jak chcesz to zrobić?
O nie, wiem co to jest za zadanie.
Na razie się o tym nie martwię. Najpierw muszę znaleźć jego grób i go przywołać, a potem zobaczymy.
Chyba nie myślisz o nekromancji. To niesamowicie ryzykowne. W grę wchodzi wyższa magia.
O'Dim powiedział mi, co należy zrobić, żeby załatwić sprawę bez pomocy czarodziejek. Dał mi, powiedzmy, preparat, który umożliwi przywołanie ducha. Będę też potrzebował kadzielnicy.
Kadzielnicę da się załatwić. Jest w magazynie uniwersyteckim. Mogę ci przynieść.
Dzięki.
Nie ma za co. Ale i tak mi się to nie podoba.
Wiem. Wiem, bo wiem co tu się stanie.
Też nie jestem zachwycony, ale nie mam wyjścia.
Wiem, bo wiem co będzie, więc mi się to nie podoba też.
Muszę przywołać tego ducha.
Rozumiem.
Ja nie mogę.
Kto to?
Brat Olgierda von Everec.
Von Everec. Hm. Na trzecim roku musieliśmy wybrać jakiś fakultet. Miałam do wyboru złote myśli hierarchów albo słynne rody Redanii. Wybrałam to drugie. Jest! Von Ejegrid, von Esteken, von Everec. Hmm. Brat Olgierda miał na imię Witold. Spoczywa w rodzinnej krypcie przy dworze.
Dzięki. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Idę.
Piszą, że ta krypta to prawdziwe dzieło sztuki. Wiesz co? Chętnie zobaczę ją na własne oczy. Przyniosę kadzielnicę, spotkamy się przy wejściu.
Okej. Dobra. Że wiem co to za zadanie i za zbytnio nie chcę go robić yy, od razu. Yy, to zrobimy Sezamie, otwórz się. Yy, udamy się do domu aukcyjnego Borzodi w Oxenfurcie i zapytamy o właściciela. Bo na razie nie chcę hulaj duszy, bo ja się boję, że, że za szybko to, znaczy, że szybko to zrobię, tą hulaj duszę, a znaczy dojdę do momentu takiego niemiłego i, i fajnego zbytnio. Więc lećmy. Będę musiał zmienić rynsztunek kiedyś.
Przypominam, że żołnierz ma...
O. Trochę cicho. Muszę sobie później podgłośnić grę.
To dom aukcyjny braci Borsodich, tak?
No raczej.
Szeregowy Kleiner, przypominam, że jesteście na służbie. Nie ucinajcie sobie pogawędek z cywilami. Proszę przedstawić cel wizyty.
Mm. Dobra, spytam się.
Tak z ciekawości. Służycie w redańskim wojsku, zgadza się?
Starszy szeregowy Wacław melduje się na posterunku. A to mój podwładny, szeregowy Kleiner.
Żebyś się nie zesrał.
<laughs>
Coś mówiliście, żołnierzu?
Nic, nic.
Kleiner.
Nie powinniście przypadkiem być gdzieś indziej? Na froncie, dajmy na to.
Zostaliśmy tu przeniesieni rozporządzeniem siedemdziesiąt sześć łamane na C W łamane na X.
O ja się...
Zadanie? Ochrona domu aukcyjnego. Priorytet? Wysoki.
Ten Borsodi ma chody na dworze. Pomaga sprzedawać łupy wojenne po najwyższej cenie. W zamian dostaje ochronę.
Szeregowy Kleiner to tajemnica wojskowa.
Zastałem właścicieli?
Raczej właściciela. Ale tak, zastaliście. Wielce szanowny Horst Borsodi jest w środku.
Mam do niego sprawę.
Zgodnie z rozporządzeniem siedemdziesiąt sześć łamane na C W łamane na X wstęp mają tylko osoby zaproszone imiennym pismem do udziału w aukcji.
Jestem pewien, że jakoś się dogadamy.
Wątpię. Zgodnie z rozporządzeniem siedemdziesiąt sześć łamane na C W łamane na X, starszy szeregowy Wacław ma w dupie kij od szczotki.
Kleiner, mam wam przypomnieć, jaką karę przewidziano za ubliżanie starszym szarżą?
Kogo moje oczy widzą? Geralt, wiedźmin z Rivii.
O.
Vime Vivaldi, bankier z... Skąd ty właściwie jesteś?
To nieistotne, druhu. Pieniądz nie zna granic. Co to za zamieszanie, starszy szeregowy Wacław?
Naprzykrzacie się.
Naprzykrzacie się Geraltowi?
Mości Vivaldi, wasz szacowny znajomy z jakiegoś powodu nie został zaproszony na aukcję, a...
A ja zostałem i zabieram go ze sobą jako towarzysza. No, Geralt, chodź.
Ale rozkazy...
Rozkazy szmazy. Chcesz, żebym złożył skargę do sierżanta, a? No właśnie. Baczność i morda w ciup.
No i dobrze.
To się chłopaki w koszarach uśmieją.
Cisza! I marsz na obchód! Lewa, prawa, lewa, lewa, no lewa, prawa, równaj!
Nie uczę się. Co, czego mam się uczyć?
Dzięki za pomoc. Doceniam.
Daj spokój. Czego się nie robi dla stałych klientów?
Interesy z tobą to czysta przyjemność.
To samo zwykła mówić mojej świętej pamięci małżonka. Oho, ludzie już się schodzą na aukcję. Chodźmy na górę.
Ale w co mam się uczyć, Michael?
A właśnie, co tu można wylicytować?
Wszelkiej maści precjoza, rzadką broń, różne egzotika. Mnie najbardziej interesują płótna portrecistów szkoły mariborskiej. Van der Huya, Van Dijka.
No proszę. Nie wiedziałem, że jesteś koneserem.
Bo nie jestem. Dla mnie to wszystko bohomazy. Pakuję je potem w papier i zamykam w sejfie.
Nie rozumiem. To po co?
No jak to po co, Geralt? Muszę przecież dywersyfikować portfolio inwestycyjne.
Wydawało mi się, że dom aukcyjny Borsodich był w Novigradzie.
Był, ale się przeniósł. Widzisz, Radowid zaproponował Horstowi preferencyjną stawkę podatkową. zero procent.
Ciężko przebić taką ofertę.
Prawda? No i to się nazywa przyjazne państwo.
Wiesz, tak właściwie to chcę tylko porozmawiać z Horstem Borsodym.
A do szkoły chodzisz chyba, tak to, więc ucz się na przykład do testu.
Uuu, z tym to akurat może być problem.
Aha, a co ty...
Dlaczego?
Bo straszny z niego odludek. Nie to co jego ojciec, nieśmiertelny czuwa nad jego duszą.
A ty do czego się uczysz niby?
No, ale Horst pojawia się zwykle na chwilę w trakcie aukcji. Mogę cię wtedy przedstawić.
Będę zobowiązany.
Gadanie. Zobowiązują tylko weksle, hipoteki i kredyty. No dobra, chodźmy już na górę.
Zgadza się.
Jajo Fabergé, białe złoto i
Ale chyba...
Czara ognia. Ciekawe, co to takiego.
O, czara ognia. Harry'ego Pottera.
Z kolekcji czarodzieja Eramasa.
Dobra, zaraz pójdę.
Hmm.
Popatrzę.
Gigant. Albo może Jotun.
O, Gigant albo Jotun.
Zerrikańskie włócznie. Doskonale sprawdzają się jako dekoracja salonu. Dobrze wiedzieć. Kodeks Redaniensis. Jedyny zachowany egzemplarz.
Tak, tak.
Co to?
Pewnie z kolekcji jakiejś czarodziejki.
O nie!
Nigdy ich nie zrozumiał.
O nie, a ja rozumiem właśnie, ty też chyba.
Jajo Fabergé, białe złoto i macica
A ty do czego się uczysz, Michael?
Geralt, myślałeś o kupnie domu? Mogę ci załatwić atrakcyjny kredyt.
Żaden kredyt nie jest atrakcyjny, Wimy.
Nawet w markach kowirskich?
Nawet w koronkach mariborskich.
<laughs>
Hmm, wygląda na to, że do aukcji jeszcze chwila.
No.
Wimper, przecież to jest bankiet.
Zgadza się. No i?
Ja nienawidzę bankietu.
<laughs>
Te wszystkie rozmowy o niczym, mikroskopijne porcje i podły alkohol.
Nie będzie aż tak źle, zobaczysz. Przedstawię cię paru ciekawym znajomym. Ta starsza dama, o tam, to hrabina Mignol. Będziecie mieli dużo wspólnych tematów. A tamten w rogu to Hilbert, noworyż. Dorobił się na grze w gwinta. O, i widzę Jaromira, marszanda. Snob, ale trzeba mu przyznać, że na malarstwie zna się jak nikt. To jak, zagadamy do kogoś? Wiesz, nie wypada tak stać jak kołki.
Ech.
Zagadamy, ja nawet wiem do kogo.
Ech, czujesz, Geralt, to zapach pieniądza.
Dobra, porozmawiajmy. Mm. Dobra, na początku z tym panem.
Jaromir, możemy ci zająć chwilę?
Hmm, uszanowanie, Vivaldi. A ten to kto?
Geralt z Rivii, wiedźmin.
Wiedźmin.
Pomyślałem, że może byś nam opowiedział coś o obrazach, które będą dziś licytowane. Hmm?
Ech, jak zwykle węszysz, na czym można zarobić.
Przyganiał kocioł garnkowi. Sam handlujesz płótnami, przyjacielu.
Prawda, ale wpierw cieszę nimi oczy, a ty traktujesz je tylko jak papiery wartościowe. Jedyna sztuka, jaka cię interesuje, to sztuka mięsa. A jak to jest z tobą, Wiedźminie? Wiesz cokolwiek o malarstwie?
Dobra, dajmy, że...
Zdaję sobie sprawę, że ciężko w to uwierzyć, patrząc na moją prymitywną gębę, ale tak, coś tam wiem.
Mm.
Czyżby? Przekonajmy się.
O nie, dobra. Teścik jakiś.
Wyobraź sobie, że nasz przyjaciel Vivaldi jest w posiadaniu pięciu płócien Van der Huya, ale nie odróżni ich od landszaftów pięć koron za sztukę.
Nie będę udawał, że jest inaczej.
Ale dla ciebie, Wiedźminie koneserze, nie powinno to stanowić problemu. Powiedz więc, które z tych dzieł wyszło spod pędzla Edwarda van der Huya, mistrza z Mariboru?
Mm.
Pytanie. No przecież, że ten kupiec z perłą.
Dobrze?
O, no proszę. Kto by się spodziewał? Hmm. Pozwól na chwilę na bok.
No zobaczmy. O co chodzi.
Wybacz tę impertynencję. Myślałem, że jesteś ignoramusem pokroju Vivaldiego.
A, a dobrze.
W ramach przeprosin zdradzę ci tajemnicę.
Wybrałem.
Na aukcji będzie do kupienia płótno Van Roga. To malarz szerzej nieznany, ale ma zagorzałego fana w postaci Markusa Hodgesona, właściciela księgarni przy Nowigradzkim Rynku. Sprzedasz mu ten obraz z kilkukrotnym przebiciem.
Dzięki.
Nie ma za co. A teraz wybacz, widzę, że wołają mnie przyjaciele.
No i co ci powiedział?
Dobra, powiem mu.
Żeby kupować Van Roga. Można go ponoć sprzedać z zyskiem temu księgarzowi z Nowigradu.
O, kto by pomyślał. No dobra, chodźmy stąd.
Dam mu zarobić.
Głowa mnie już boli od tych wszystkich kleksów.
Dobra, następną osóbkę.
Zabawne. Duke Clivert ogłosił bankructwo. A tu proszę, nowy pierścień.
Hilbert chyba, jeśli dobrze widziałem.
Hilbert, kopelat. Pozwól, że ci przedstawię. Geralt z Rivii.
Uszanowania.
Bardzo mnie miło.
Jak tam? Masz coś na oku na dzisiejszej aukcji?
A nie, kupię, co mnie się spodoba. Coś paradnego, żeby na ścianie powiesić. Nilfgaard. Mam rację?
Słucham?
Talia, którą grasz w Gwinta. Nilfgaard, dobrze mówię?
Nilfgaard to dobra talia, ale wolę Królestwa Północy.
Ach, rozumiem. Patriota.
Zdradzę ci, Hilbert, że Geralt jest wybornym graczem.
Nie, nie jestem wybornym graczem i nie zagram.
Wyborny.
Hmm, no do aukcji jeszcze chwila, więc ten tego, może partyjkę? He?
Wybacz, może innym razem.
Hmm, no trudno. To idę coś jeszcze zjeść. Jakby co, nie bierzcie tych czarnych kuleczek. Dziwne jakieś.
Ech, wzgardzić kawiorem z kowirskiej bieługi. Perły przed wieprze. No chodź, Geralt, zagadamy z kim innym.
Mhm. No chyba jedna osoba tylko została, jeśli dobrze. No.
Witam, mości hrabinę. Pozwoli pani, że przedstawię mojego towarzysza Geralta z Rivii.
Wiedźmina ze szkoły Wilka.
Przepraszam, mieliśmy już kiedyś przyjemność?
Nie, rozpoznałam cech po medalionie.
Musisz wiedzieć, Geralt, że hrabina Mignol jest znamienitą kolekcjonerką wiedyminaliów.
W jednym...
Wie czego znowu?
Wszelkiej maści przedmiotów związanych z wiedźmińskim fachem. Mieczy, elementów ekwipunku, medalionów.
O!
Można zapytać, skąd u hrabiny zainteresowanie skromnymi zabójcami potworów?
Mamy miłe skojarzenia. A, z czasów jakże już odległej młodości.
Ależ proszę tak nie mówić, hrabino. Wygląda pani kwitnąco.
Jesteście bardzo mili, panie Vivaldi. Ale poza wiedyminaliami mam też w domu lustra.
A można spytać, co jest chlubą pani kolekcji?
Zabytkowy pancerz ze szkoły Wilka z roku tysiąc dwieście trzydziestego czwartego.
Klasyk. Jest może na sprzedaż?
Obawiam się, że nie. To pamiątka o wartości emocjonalnej.
Ale inne wiedźmińskie cacka już by hrabina pewnie sprzedała. Albo kupiła. Więc może ubijecie jakiś interes. A ja potrącę sobie skromne pięć procent opłaty manipulacyjnej.
Czemu, no, czemu nie?
Rzeczywiście, w manipulowaniu nie masz sobie równych, Wime. Chylę czoła. No niech ci będzie. Pohandlujmy.
Tylko że nie wiem, ile mam pieniędzy. A nawet, nawet słabo mam. Słabo. Troszeczkę. O, co brzmi. Z chęcią kupię. Powinien być tani, więc. A cechu żmii z chęcią ponoszę. Dobra.
Ma coś hrabina na oku na dzisiejszej aukcji?
Nie, ale Horst Borsodi zarzekał się, że wystawi coś, co mnie zainteresuje.
Nie zdradził szczegółów?
Nie. O, wie pan, jaki on jest, chodząca tajemnica. A, zmieniając temat. Mości Geralcie, zastanawiam się, czy pomoże pan damie w potrzebie?
Zależy od rodzaju potrzeby.
Och, to drobnostka. Byłam przed chwilą na balkonie i upuściłam tam kolczyk. Wydaje mi się, że wpadł między deski, ale nie mogłam go znaleźć. Może pan ze swoimi kocimi oczami.
Dobra.
Żaden problem. Już się biorę do pracy.
Będę zobowiązana.
Do zobaczenia za chwilę, Wime.
Dobra. Wybierzmy, znajdź kolczyki. Dawajcie.
O, jest.
Hmm. Rozlane wino. I nic więcej. Hmm. Nie ma żadnego kolczyka, prawda?
<laughs>
Nie ma.
To może hrabina wytłumaczy, o co chodzi. Już bez żartów.
Proszę wybaczyć. Ja... Bogowie, jakie to krępujące. Czy... Czy zna pan Vesemira? Trochę od pana niższy, nosił wąs.
Czy znam? Nauczył mnie wszystkiego, co umiem.
Co? Co u niego, jeśli wolno spytać?
Nie, nie, nie chcę mówić. Dobra. Nie, bo on zmarł, że zginął.
Wolno spytać. Ale zanim odpowiem, chciałbym wiedzieć, co właściwie was łączyło.
O, nikomu o tym nie mówiłam. Nigdy. Ale, ale chyba jestem to panu winna.
Miłość.
Zimą tysiąc dwieście trzydziestego czwartego roku grasowała w Oxenfurcie niezwykle groźna bestia. To był Fleder, zdaje się. Wyznaczono nagrodę, wystawiono zlecenie. Do miasta zajechał wiedźmin Vesemir ze szkoły Wilka. Szukał śladów potwora w naszej rezydencji. Wymieniliśmy spojrzenia, od razu coś zaiskrzyło, więc wysłałam mu liścik przez guwernantkę. Potem przychodził po kryjomu, noc w noc. Aż któregoś razu ojciec coś usłyszał. Vesemir musiał uciekać. Nie zdążył nawet zabrać zbroi.
A, więc to był początek słynnej kolekcji.
Tak, ale i koniec naszej miłości. Ojciec wystawił za nim list gończy. Mnie szybko wyswatał. Szczęściem małżonek zmarł młodo, zostawiając nie lada fortunę. I tak żyję wspomnieniami.
To czemu nie pojechałeś do tego? Do Kaer Morhen?
Obawiam się, że mam złe wieści.
Och,
Co prawda jakbyśmy zrobili najpierw...
proszę powiedzieć, umarł chociaż jak wiedźmin?
Umarł jak...
Nie, jak bohater.
Choć tyle. I dziękuję, że tak elegancko znosił pan zramolałą wariatkę.
Proszę tak nie mówić.
Jestem stara i bogata, mogę mówić, co chcę. A teraz niech mnie pan zostawi samą na chwilę. Wrócę na aukcję.
Kurde. Szkoda trochę. Mi...
O, trzydzieści siedem.
Szanowni Państwo, aukcja zaczyna się lada moment.
trzydzieści sześć, znaczy.
Proszę zajmować miejsca.
O, wreszcie.
No przebieraj się, bo już jest sto dwadzieścia.